Siemanko, sam farmer z tej strony. Proszę Państwa, zostałem poproszony, żeby przedstawić coś w pasiece, mianowicie uliki. Gdzie uliki? Odkładówki. E, swoje uwagi, wymiary, jak to zrobić. Tak, Wojciech się odezwał, mówi: kurde farmer, ty jesteś najlepszy z tego co widzę i kurde z tego co słyszę. Dawaj rać i pokaż, jak to zrobić. Więc idziemy do pasieki i pokażę. Wybaczcie, jeśli będą cięcia, ale o tej porze wieczornej to już wasze żony do mnie piszą i dzwonią, więc będzie trzeba pewnie przyciąć parę razy, ale to nic. Dobrze, jesteśmy na pasiece. Jakieś pojedyncze sztuki latają. Tutaj odkłady. O. <clears throat> W rodzinach produkcyjnych e, jak zwykle o tej porze już zaklejone w kilku ulach wylotki. Na przykład tu. Ogólnie też z ciekawości bym zajrzał, co się dzieje w gniazdach, bo dawno nie byłem w gniazdach. Nadstawki to jak nadstawki, tam z tydzień temu patrzyłem, ale w gniazdach nie widziałem. Jak mniej więcej się zachowują pszczoły. Zobaczcie, jak zalepiły. O, tutaj sobie wylazły. Po prostu jest upał. Jest upał i pszczoła wychodzi, żeby nie podnosić temperatury w środku, w ulu. Po prostu tam ma być no, łatwiej im utrzymać tą temperaturę potrzebną do wychowu czerwiu. Nie? O, chwilkę sobie tak zerkniemy, jak już jesteśmy, żeby to nie było puste parę zdań, nie? Jakaś tam super produkcja będzie. A pszczoły żyją. Tak więc jutro planuję, o ile w ten upał dam radę, ale to pod wieczór o tej porze tutaj jeszcze w cieniu to w ogóle przyjemnie jest w krzakach. Więc dam radę i zajrzymy do tych rodzin produkcyjnych i ocenimy sytuację miodową. Jeśli będzie w miarę ok, no to zaplanujemy na następny tydzień miodobranie i już później podkarmianie i leczenie. Dobrze, Wojciechu, jesteśmy przy moich ulach odkładowych. Tak, ten był kupiony, za chwilę pokażę. No i on jest z tego właśnie styroduru, czy tam podobnego materiału. Kosztował, nie wiem, osiemdziesiąt dziewięćdziesiąt złotych rok temu, czy dwa lata temu, już nie pamiętam. No i co? I to jest prosta konstrukcja, po prostu zbite ścianki, czy tam skręcone, skręcone na wkręty, pewnie do drewna, widzę, że czar. Możliwe, że to zwykłe są do drewna wkręty, tutaj pewnie pianka psiknięta na łączenia. Więc to jest proste pudło. Jedyne co zmieniłem, to przykleiłem bardzo cienką, jakoś taki arkusz miałem sklejki, ponieważ robiłem w tym odkłady z trzy może sztuki i chciałem na przetrzymanie, na przykład do piwnicy nosiłem, bo jeszcze nie wiedziałem, że, że, że no nie trzeba, nie, według mnie to jest zbędne. Tam.
No, wiecie o co chodzi. No, ale no chcąc przytrzymać, to mi zaczęły gryźć te kurde, te całe pudło, zobacz jak to wygląda, nie? Po jednym sezonie, kiedy tutaj ja nie chowałem pszczół, one trochę tylko siedziały, nie? To strach pomyśleć, co mogłoby być, gdyby tutaj chciało na przykład odkład od początku lata trzymać, czy one by tego nie zeżarły, nie? No, także jeśli chcesz robić z tego i masz materiał, to ja bym Ci radził od razu zaplanować jakąś cieniutką sklejeczką od środka przejechać, a z zewnątrz może być tako. Są też chyba farby, które tego by się trzymały, więc można też pomalować jakiegoś wizualnego efektu. No a takie listewki to też pewnie albo sam zrobisz, albo kupisz. No to to już prosta sprawa jest, nie? Wymiary, no to wymiary to, to jest akurat ulik, to znaczy odkładu. Ja bym tylko takie robił, tylko dadanty, ponieważ według mnie to jest najlepszy wymiar dadant i ten warszawski poszerzany, bo to ten sam wymiar. No to to są najlepsze na stacjonarny dla młodych, silnych ludzi. Po prostu się tak szybko wszystko nie dzieje jak na wielkopolskich. No i masz duży ul, gdzie możesz coś trzymać. Masz ramki. Jest dla mnie najwygodniej. Dobra, mamy tutaj na sześć ramek, no to jest dwadzieścia dwa centymetry. E, tutaj wysokość od zaczepu trzydzieści jeden centymetrów, tak? Czyli plus ramka tam chyba z sześć milimetrów, załóżmy, czy osiem, nie pamiętam. No. No i co? No i tak jak ramka, no. Po prostu musisz mieć ramkę. Kup sobie ramki do Danta, bo i tak będziesz potrzebował. I do tej ramki się dostosuj. Od dołu pod ramką powinna być przestrzeń minimum sześć milimetrów. Ja bym zalecał troszeczkę większą, albo w ogóle większą, na wypadek gdybyś miał to zimować tutaj. No to dobrze, żeby ten kłąb mógł się uwiesić właśnie, żeby miał miejsce jeszcze na uwiesze-, uwieszenie pod ramkami, a nie na sześć milimetrów, że tam tylko ta, tyle jest miejsca. Tylko że z drugiej strony, jeśli zrobisz większą przestrzeń, to one w sezonie zrobią tam dziką zabudowę prawdopodobnie, nie? Więc zrób tam, kurde, centymetr. osiem milimetrów centymetr. Ta będzie najlepiej, bo tutaj komunikacja będzie najlepsza. Tam już się nie baw, ten dadant jest na tyle wysoki, że te pszczoły spokojnie możesz zimować, jak dobrze zakarmisz. E, no, ale za to góra, nie? Bo tutaj jest na styk zrobiony ten daszek, nie? Że tutaj ciasta nawet za bardzo nie wsadzisz. Nie musi być naprawdę placek, nie? Dlatego od razu daszki musisz robić wyższe, nie? Tutaj masz poprawiony. To było coś takiego chyba, też ze styroduru. Jak dobrze kojarzę, dostałem od pszczelarza, tylko że przerobiłem od razu. Nie?
A nie, to w ogóle inaczej było. To była, to był ulik weselny chyba. No tutaj mi się kurde wytego. Tylko blacha, ale to nic. No to było inaczej. On sobie zrobił na jedną drugą dadanta ulik jakiś tam weselny, a ja to przerobiłem na odkładówkę, nie? Z wyższym daszkiem, żeby po prostu mieć miejsce na ciasto, na podkarmienie, nie? A ty możesz w ogóle robić inaczej, jeśli byś chciał. Robić odkładówki, ale które mogą też służyć jako ule, nie? Czyli zrobić na dziesięć ramek szeroko, nie? I zrobić wyżej jeszcze daszek, yy, tak żeby weszła nadstawka jedna druga, nie? To będziesz miał dziesięć ramek gniazdowych plus dziesięć ramek yy, tej yy, połówki, nie? No to to jest taka przestrzeń, że, że możesz nawet yy, na takiej przestrzeni utrzymać sobie młodą matkę, rodzinę produkcyjną, nie? Tylko że będziesz, wiadomo, musiał w sezonie yy, tam ująć troszeczkę czerwiu, nie? Żeby ona się nie wylewała, bo wtedy to nie ma siły, będzie musiała się zroić, nie? No, tak więc ja bym tak robił. A jak nie, no to na zwykłe odkładówki, żeby tylko przejść po pasiece, zebrać yy, ramki i coś odłożyć, no to wystarczy na sześć ramek dadanta, z tym, że z wyższym daszkiem, żebyś od razu mógł te yy, ciasto podać, tak? No i już. Jak coś tu dzwoń, to ci dopowiem. A, no i wentylacja to albo pajączki takie się kupuje, nie? A możesz sam siatki zrobić nawet, nie? Tam bez, bez różnicy. Albo jak daszek wyższy zrobisz, to sobie kurde zrób parę dziur, tak jak tu, nie? Z drugiej strony. I już, nie? Najwyżej jak będziesz miał rodzinkę produkcyjną, to tam yy, beleczki wyjmiesz, nie? I też będzie dobrze, będzie hulało. A wymiary uli, jakie ja robię, na ile ramek? Już nie pamiętam, ale chyba do osiemnastu. szesnaście, osiemnaście, tutaj pewnie osiemnaście będzie, nie? W środku siedemdziesiąt centymetrów, trochę mniej, sześćdziesiąt, sześćdziesiąt siedem centymetrów szerokości, nie? Można więcej, ale niekoniecznie, bo gdzieś dotąd to będą ramki gniazdowe, tutaj jeszcze ta przestrzeń, że możesz rameczkę zostawić, bo do końca, chociaż jak petardę będziesz miał, to i do końca wszystko będziesz miał w sezonie, nie? Zawalone. No i tutaj jedna nadstawka, no to tyle co połówka, plus przestrzeń nad nią też parę centymetrów, żeby wiadomo, wentylacja jakaś była. Im więcej powietrza w środku, tym, tym myślę, że lepiej, nie? W lato przynajmniej, a na, na zimę to, to tam nakryjesz jakimś workiem i będzie gitara. O!
No. Mam i szersze, i trochę węższe ule. Te są za wąskie na pewno, nie? Tutaj masz e, dziesięć bodajże ramek. E, no, jakoś tak o. No to one są za wąskie. Da radę, ale, ale są mniej wygodne o wiele. Widać, że pszczoła tam się e, ciśnie i, i idzie w nadstawkę matka szybciej, nie? O, takie też robiłem właśnie, ale tutaj jest miejsce na dwie nadstawki, nie? Uuu, panie, wyszły pszczoły. Gorąco. O. No, masz tutaj miejsce na dwie, zobacz jaki dach wysoki, nie? Z wentylacją to normalnie masz tutaj, kurde, nie oszczędzasz, nie? Bo pszczoła i tak tutaj jej nie będzie wiało w środku, a wilgoć ewentualna będzie miała dobrze jak uciekać, nie? O. O. O, tutaj jest na przykład odkładówka. <laughs> Znaczy to już ulik taki, bo tego za bardzo się nie nosi, ale zrobiłem od razu szerszą na siedem na osiem ramek jakoś mi wyszło, nie? Ale za to nie ma miejsca już na, yy, na nadstawkę. Może wielkopolską by zmieścił, nie? No, a tutaj mamy wiel-, kurde, ten dadant, ale to miał być na dwie rodziny. Dwa wylotki są i on jest szeroki, nie? Tutaj nie mam pojęcia ile ramek, ale pewnie, nie no dwadzieścia, dwadzieścia jeden, bo robiłem także właśnie po dziesięć. Po dziesięć i dwa razy nadstawka, nie? Dałoby to radę zrobić, ale raczej zrezygnuję. Nie będę nawet tego sprawdzał nigdy, bo, yy, bo dużo będzie roboty, żeby upilnować taką ściśniętą po bokach rodzinę, nie? Tak mi się wydaje. Może kiedyś zobaczymy i może się przekonam, że jednak nie. Bo bym chciał sprawdzić, bo mi chodzi o to, że one mogą mieć podobno. Jak masz dwie rodziny, to one mogą mieć, są oddzielone oczywiście, żeby matki się nie stykały. Na to dajesz yy, tą yy, kratę odgrodową, poziomą i dajesz wspólną nadstawkę, że te pszczoły wspólnie noszą miód, ale yy, prowadzą, matki prowadzą oddzielne rodziny, nie? Że podobno to jest możliwe i podobno bardzo efektywne. No i też jedna sprawa, że one by mogły przez ściankę cienką zimować, nie? Czyli robisz przegródkę, tak jak zatwór z jakiejś tam sklejki, załóżmy centymetr i, i ten. I one przy tej ścianie z jednej i z drugiej strony zimują, więc same nawzajem się ogrzewają, więc to jest taki jeden większy kłąb, nie? Więc to też ciekawe jest, że mniej mogą pokarmu zużywać po prostu, nie? A można się bawić, to wiesz, to są pszczoły, no to, to, to wiesz, co sobie wymyślisz, to po prostu przemyśl dwa, trzy razy i, i rób i, i będziesz wiedział wtedy, nie? Bo tak o wiedzy szukać, słuchaj, to też w sumie powielanie jakichś tam schematów, a pszczelarstwo to jest zabawa i to raczej każdy pszczelarz taki bardziej e, Jak to się mówi? Nie od serca, tylko taki z powołania? Nie, z pasją. O, z pasji. Który się wziął, no to raczej on tym się bawi i tam eksperymentuje i się nie boi jakichś zmian ze swojej głowy wdrążać, nie? Bo tam książki książkami, opowieści opowieściami, ale co się w twojej głowie urodzi podczas właśnie pszczelarzenia, podczas tych lat w tej przygodzie, no to kurde, to wiecie, to jest zabawa.